Czesław Miłosz, Orfeusz i Eurydyka. Stojąc na płytach chodnika przy wejściu do Hadesu, Orfeusz kulił się w porywistym wietrze, który targał jego płaszczem, toczył kłęby mgły, miotał się w liściach drzew. Światła aut za każdym napływem mgły przygasały. Zatrzymał się przed oszklonymi drzwiami, niepewny, czy starczy mu sił w tej ostatniej próbie. Pamiętał jej słowa: jesteś dobrym człowiekiem. Nie bardzo w to wierzył. Liryczni poeci mają zwykle, jak wiedział, zimne serca. To niemal warunek. Doskonałość sztuki otrzymuje się w zamian za takie kalectwo. Tylko jej miłość ogrzewała go, uczłowieczała. Kiedy był z nią, inaczej też myślał o sobie. Nie mógł jej zawieść teraz, kiedy umarła. Pchnął drzwi. Szedł labiryntem korytarzy, wind. Sine światło nie było światłem, ale ziemskim mrokiem. Elektroniczne psy mijały go bez szelestu. Zjeżdżał piętro po piętrze, 100, 300 w dół, marzł. Miał świadomość, że znalazł się w nigdzie. Pod tysiącami zastygłych stuleci, na prochowisku zetlałych pokoleń, to królestwo zdawało się nie mieć dna ni kresu. Otaczały go twarze tłoczących się cieni. Niektóre rozpoznawał. Czuł rytm swojej krwi. Jak będę żyć bez ciebie, pocieszycielko? Ale pachniały zioła, trwał nisko brzęk pszczół i zasnął z policzkiem na rozgrzanej ziemi. W swojej reinterpretacji Herbert skupia się na opisaniu wydarzenia z perspektywy Orfeusza. Autor pisze o tym, jak bohater wchodził do podziemi, jakie były jego odczucia. Skupia się też na opisie relacji z Eurydyką i tego, jak bohater się przy niej czuje. Odnoszę wrażenie, jakby w tej wersji mitu autor przypisywał winę za niedotarcie Eurydyki na powierzchnię temu, że Orfeusz zaczął wątpić w to, że ona w ogóle za nim idzie. Tak jakby sam fakt tego, że Orfeusz przestaje wierzyć, był za to odpowiedzialny. Orfeusz i Eurydyka w adaptacji Opery Krakowskiej było klasyczną, taneczną, muzyczną adaptacją mitu. Krzysztof Iwin przedstawia mityczne postaci przy pomocy farb akrylowych na płótnie. Ten obraz powstał w 2009 roku. Autor przedstawia Eurydykę w postaci lalki teatralnej. Auguste Rodin przedstawił bohaterów przy pomocy nieużywanej już dzisiaj techniki kucia dłutem i młotem w marmurze. Wydobycie posągu z tego materiału wymaga bardzo dużej ilości czasu i tytanicznej pracy. Rzeźba przedstawia Orfeusza usychającego z tęsknoty za Eurydyką.